Nazywam się Małgorzata Sochoń. Przyjechałam z Białegostoku. Napisałam pracę y, biograficzną, ale to nie jest taka biografia przekrojowa, tylko taka złożona z takich fragmentów, które ja jako córka mojego ojca, o którym napisałam, dobrze pamiętam. A mój ojciec był przewodniczącym Solidarności na kolei. Tytuł jest taki bardzo osobisty. Tato Kazio. Może dobrze byłoby zacząć, jak mój ojciec leży w boksie już chory, ale jeszcze o tym nie wie, i zabija łapką muchy, które łażą po kocu w kratkę. Jest lato. Macocha patroszy pstrągi. Mam w domu książkę wydaną przez Instytut Pamięci Narodowej z tekstem mojego ojca, nagrodzonym w konkursie na wspomnienie Moja pierwsza Solidarność. Więc może wspomnę i o tym. Wezmę z niego jedno zdanie, jako cytat, jedyny osobisty, w którym pisze, że mama zachorowała przez Solidarność, przez jego ojca internowanie. Może uda mi się pokazać, jak mało warte jest zaangażowanie się w politykę. A może nic o polityce? Tylko o tym, jak ojciec gwizdał i czyścił buty, gdy pokłócił się z mamą, albo jak malował siwak w kwiaty, które oglądał przez lupę na znaczkach pocztowych. A może o jego Biebrzy? <laughs> Miałaś szczęście, mówi tato, i obejmuje mnie serdecznie po przyjacielsku, poklepuje po plecach, całuje w policzek. Właśnie chciałem wypłynąć, ale myślałem, a nazbieram jeszcze szczawiu. Odsuwa mnie trochę od siebie i przygląda się z uśmiechem. Przecież wiesz, że jestem szczęściarą, śmieje się. Patrzę na jego wielki brzuch, niedopięte w pasie ogrodniczki, miodową koszulę i śmieszne, krótkie kaloszki, w których chodzi rano, kiedy trawa jeszcze mokra. Smutno u nas, pokazuje palcem gniazdo na słupie. Z gniazda wyrasta las zielonych badyli. Gdzie bocian? Siedzi tam, na latarni. Zobacz, jaki wyliniały, jak każdy facet bez baby, śmieje się.
Ileż tych piór mu zostało i jaki brudas. Wychudzony, łysawy Wojtek wykręca szyję i uparcie wyskubuje coś spod skrzydła. Chyba ma pchły. Wszy i to takie jak mój paznokieć. Tato pokazuje zczerniałą od słońca dłoń i przykłada wskazujący lewej do małego prawej, jakby odcinał płytkę. Wzdychamy. Wyciągam z torby whisky w ładnej butelce, paczkę kabanosów i dobry, kwadratowy chlebek z ciężkiej mąki. O, mówi. I znowu przytula mnie do swojego brzuszyska, pochyla się trochę, żebym zmieściła się w jego ramionach. Częściej do mnie przyjeżdżaj. Zwalnia uścisk i opowiada, jak to wczoraj złowił dwa spore szczupaki, a wcześniej sama biżuteria, drobne płotki, karaski. Dostaniesz te szczupaki. Rzeka nie jest najweselsza. Woda wysoka, ciemna, nieprzejrzysta. Wysepki z krzeków w trzcinach wyglądają jak mokre strupy. Ropa z ran. Mało kwitnących grążeli. A te, co są, zaledwie na wpół rozchylone. I tylko jedna ważka w powietrzu. Chodź na most, mówi tato.